Ozdoba. Zobaczcie, jeden parawan. A teraz? O, już starszy więcej parawanów, zobaczcie. <laughs> Progres był. Kurde, ile to miałem 16? Ty, jakie slipy. Ale kolorowy design był. A co wtedy grali w kinie? Uah, kurwa, polska mafia. <laughs> Lata 90. A teraz patrzcie, jesteście na to gotowi? Dupa ozdoby w Ustka 96. <laughs> Ojejku. O! Szpagata się pierdolnęło. Jaki fajny plecak, znaczy się. Taką koszulkę miało się. Puma, nie? <laughs> O, Air Maxy, patrzcie. To były trójki chyba, nie? O, A to Lord de Mar. No i krzyżyk. No to chuj. Odpływ był. <laughs> O, Gosiaczek. Wiecie, to wygrałem konkurs na RMF FM? Dostałem bilet na koncert Jacksona. Taka stylóweczka. O! Co ja tu znalazłem? O, to nie. Tego miało nie być. Skupcie się na bananie. Na bananie powiedziałem. To jest takich filmów, nie? Lata 90. Moja pierwsza dziewczyna, wiecie? Zobaczcie, to jest moja pierwsza dziewczyna. Byłem z nią 7 lat. I nigdy w życiu jej nie zdradziłem. Mówiłeś coś? No. Nie widziałem jej tyle lat. O, co to za zdjęcie? O ja, moja klasa. Profesor Pindol od historii. To chyba z 4 policjantów jest, wiecie? 4 chyba. Czekajcie, ilu to jest policjantów? <laughs> Co ja widzę? Kratka na brzuchu. Brzuchu. Autopromocja. O nie! Jaka cipka.
Ozdoba. Ozdoba, ozdoba, ozdoba. To moja mama. Matura moja. Wiecie, że mi dyrektor szkoły kazał obciąć włosy, bo miałem długie takie, nie? Powiedział, że ten i nauczyciele mnie nie poznali. No gdzie jest ozdoba?
Potrzebujesz chwili wytchnienia.
Kumacie. Bo miałem takie długie kudła.
W prywatnej strefie relaksu.
Ło! Brudna stopa. Zdjęcie pod tytułem Ściana i brudna stopa.
Dobra muzyka i
O, ten dyrektor kazał mi obciąć włosy.
autopromocja.
Jak ozdóbka wygląda. Ty zobacz, ile ściąg, jak chamsko było widać, że mam podszewkę. Kurwa, jeszcze z reklamówką. O, ale to były czasy. O, ale zajebiście powspominać. Ozdóbka.